No proszę, jak ty nerwowi na pierwszym zakręcie. O, będzie chyba poważniej coś. Model ciąga? Nie, dobra. E osiem, modele elektryczne. Najszybsze modele obecnie jakie są. Ponad sto kilometrów na godzinę potrafią rozwinąć. No i taka ciekawostka, rekordzista świata Guinnessa w skoku w dal. Ponad pięćdziesiąt metrów. Warunek był, że model musiał wylądować na czterech kołach. I tylko temu modelowi się to udało. A od, od mojej strony Maciej Chłodek w tej czapeczce, potem Jacek Witkowski i na końcu Sławek Chrószcz. Nieużywany przez noc. E, tutaj prośba dla zawodników z klasy E osiem. Macie pozdrowienia od Agatki Wojny. Niestety nie mogła się dzisiaj z wami zmierzyć, rozchorowała nam się dziewczyna, ale myślami jest tu na pewno.
Do rozpoczęcia wyścigu minęło dwa minut do końca wyścigu pozostało osiem minut.
No, macie łatwiej, dała wam fory. Nie przyjechała niestety. Jedyna dziewczyna zresztą w naszych mistrzostwach.
Aktualna kolejność zawodników: jeden, dwa, trzy.
Chociaż nie, była na eliminacji w Łodzi, tak? Była. To nie jedyna. Ale jedyna stała. Dwie i pół minuty za wami, Jacek sześć okrążeń, Sławek ładnie też depcze mu po piętach sześć. Maciej Chłodek pięć jak na razie. E, Jacek z Sławkiem jadą na dwadzieścia cztery okrążenia. No tutaj będzie ładna, ładna walka, oba jadą na poprawienie swojego wyniku, także walka o pierwszą pozycję. A Jacek ma utrudnione zadanie. Wie dlaczego.
Najszybsze okrążenie należy w tej chwili do Jacka.
Od rozpoczęcia wyścigu minęło cztery.
dwadzieścia trzy dziewiętnaście to jest najszybsze okrążenie, przeciętnie dwadzieścia cztery dwadzieścia sześć. Sławek najszybsze okrążenie dwadzieścia pięć dwadzieścia pięć, średnio dwadzieścia pięć dwadzieścia jeden i Maciek najszybsze okrążenie dwadzieścia siedem czterdzieści osiem, a nie, przepraszam, co ja tutaj, dwadzieścia cztery dwadzieścia i średnia dwadzieścia osiem czterdzieści osiem. Wszyscy, wszyscy oprócz Maćka jadą na poprawę wyniku. No ładnie. Wychodzi, że cała trójka na tą chwilę ma dwadzieścia trzy okrążenia. To są sekundy różnicy dosłownie między nimi. O, pięknie. Serwis, dawaj, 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 dawaj. Powiedzmy, że przemknę na to oko, że, że stopnął.
Chyba Jacek, nie wiem.
Niecałe pięć minut wam zostało, także połowa wyścigu za wami.
Od rozpoczęcia wyścigu minęło sześć minut. Do końca wyścigu pozostało cztery minut. Aktualne kolejności zawodników: jeden, dwa, trzy.
No widzę, że Jacek już zdobył przewagę. E, szesnaście okrążeń, Sławek piętnaście, także już dubluje swojego największego przeciwnika jak dotychczas. E, Jacek jedzie na dwadzieścia sześć okrążeń, także ładnie poprawi. Się przyłożył. E, Sławek jedzie na dwadzieścia cztery okrążenia, także powinien poprawić swój wynik wczorajszy. E, no i Maciek czternaście okrążeń. Na razie brakuje mu jednego kółka, żeby wyrównać się z dotychczasowym swoim najlepszym wynikiem. Siódma minuta minęła, niecałe trzy. A po tym biegu kolejna runda klasy Monster Truck.
Od rozpoczęcia wyścigu minęło osiem minut. Do końca wyścigu pozostało dwa minut. Aktualna kolejność zawodników: jeden, dwa, trzy.
Wystarczą. Ja mam czwórkę i wystarcza.
Dwóch zawodników, Jacek i Sławek, są to zawodnicy ze ścisłej czołówki w tej klasie. Dołączył teraz do nas już na sam koniec Maciek Kłodek, ale też widzę, nieźle sobie radzi. Może w przyszłym sezonie powalczy o jakieś medalowe miejsce. I oby pojeździł, bo im więcej zawodników, tym lepiej oczywiście.
Nie Jacek.
Jacek dwadzieścia dwa okrążenia, Sławek dwadzieścia jeden i Maciek osiemnaście. Ostatnia minuta. trzydzieści sekund.
trzydzieści seconds drivers.
Piętnaście. Dziesięć.
pięć, cztery, trzy, dwa, jeden. Ostatnie okrążenia. dwa. Skończył.
Sławek skończył, ale jedziesz.
jeden. Skończył.
Jacek też, jeszcze Maciuś.